Joanna Kaczor po prostej, a serwisowy, teraz Kaczor rozbija ten blok, a serwisowy! Jakżeż fantastycznie kończy się ten mecz!
Cześć, witajcie. Kolejny tydzień za nami, kolejne asy przed nami. No i właśnie, sporo ciekawych spotkań, sporo też ciekawych rozstrzygnięć. Myślę, że kto oglądał mecz Opola z Wrocławiem, na pewno był zadowolony. Kto oglądał spotkanie Developresu z Radomiem, to chyba spodziewał się troszeczkę większej walki, ale generalnie rzecz biorąc zbliżamy się do końca pierwszej rundy, więc dużo ciekawych wyników. Myślę też, że już powoli tą pierwszą rundę będziemy podsumowywać i tak jak przed tygodniem zastanawiałam się, jak będzie wyglądał Developres na te mecze Champions League'owe, jak będzie wyglądał na te spotkanie właśnie w Radomiu, no to uspokoiła mnie forma Bruny, uspokoiła mnie forma Jeleny Blagojevic, no ale o tym też będzie za chwilę, bo w międzyczasie też przecież zmiany na stanowiskach trenerskich. Tym razem wiemy, że szkoleniowiec, turecki szkoleniowiec ekipy Jokera pożegnał się z tym stanowiskiem, no a przywitał się z nim z kolei trener, były już trener ekipy z Bydgoszczy, czyli Piotr Matela. Początek trudny, ale no tak to czasem bywa. Zaczniemy na początek od tego spotkania Kalisz-Bielsko. Ja tu sobie będę oczywiście tradycyjnie spoglądać na te moje kartki, ale myślę, że w tych ostatnich spotkaniach, w kilku, w kilku meczach tak naprawdę statystyki mogą troszeczkę dawać mylne wrażenie, bo są albo bardzo bliskie, albo mocno rozstrzelone, ale ważne jest to, że klaruje nam się ta cała tabela. No i tak spotkanie Kalisz-Bielsko. I tutaj na pewno as numer jeden dla Karoliny Drużkowskiej i myślę, że ta pani wypracowała sobie już to miejsce chyba w wyjściowym składzie swojej ekipy. czterdzieści siedem procent przyjęcia, to jest naprawdę bardzo dobre. Ja podziwiam w ogóle Karolinę, bo pa- sama pamiętam, jak mnie kiedyś stawiano na przyjęciu. Też mam te metr dziewięćdziesiąt, więc dokładnie wiem, jak można się czuć i jak można się do tego nie nadawać. Natomiast widać, że Karolina póki co ma do tego dryk, no albo B K S po prostu zagrywał jak trąba. E, dalej czterdzieści pięć procent skuteczności w ataku, do tego jeden blok i trzy asy serwisowe, więc naprawdę bardzo dobre spotkanie Karoliny. Chcemy oczywiście jak najwięcej takich spotkań, e, ale generalnie rzecz biorąc to można powiedzieć było dobre spotkanie kaliskich siatkarek, mimo że e, przegrane, bo e, <clears throat> Żurowska dobrze w przyjęciu, Cygan fajnie w ataku na sześćdziesiąt dwa procent. Troszeczkę zabrakło skuteczności Moniki Gałkowskiej, ona nam tak troszeczkę faluje z tą skutecznością. No i właśnie po drugiej stronie Bielsko, które też świetnie się prezentowało.
No ale właśnie, to było tak, że albo jeden zespół się prezentował, albo drugi się prezentował i widzieliśmy, że tylko czwarty set tak na dobrą sprawę był na tyle zacięty, żeby tu móc coś więcej powiedzieć. Orłoszowa czterdzieści dziewięć procent i to jest bardzo dobry jej mecz. siedem bloków Dominiki Pierzchały i dobra zagrywka. Myślę, że to są te elementy, za które otrzymała tą statuetkę M V P, bo w ataku pięć piłek na czternaście skończonych, no to nie jest jakiś wybitny wynik. Dalej Szlagowska dwadzieścia trzy procent w ataku i tutaj wiemy, że ta siatkarka na pewno jest w stanie wykręcić lepszą cyfrę. czterdzieści siedem procent przyjęcia, no właśnie, po raz kolejny okazuje się, że to przyjęcie po jednej, po drugiej stronie jest bardzo dobrze, więc albo tutaj można popracować troszkę bardziej nad lepszą zagrywką, albo poszukaniem tych trudniejszych stref, albo no, siatkarki po prostu tak dobrze przyjmują. A wiemy, że w poprzednich meczach to różnie bywało. Bardzo podobała mi się dystrybucja Eweliny Polak. Co mnie zdziwiło, trzydzieści trzy pi- piłki do przyjęcia dla Kingi Drabek, ona na pięćdziesięciu ośmiu procentach, a więc na pewno dla kolejnych zespołów to jest informacja, że w tę siatkarkę nie warto zagrywać. <clears throat> Także jeden as rozdany. Lecimy dalej do kolejnego spotkania. Grot Bydgoszcz. I tutaj e, tak naprawdę można mówić tylko o meczu jednego zespołu, a więc e, Grocie Budowlanych. Wielkie brawa dla trenera Głuszaka za e, no, przede wszystkim wlanie sporo optymizmu w te e, dziewczęta, w te siatkarki, które widzieliśmy w ostatnich e, kolejkach tak troszeczkę po dobrej walce, ale zawsze przegrywały. Znaczy zawsze, no nie zawsze, ale w kilku spotkaniach myślę, że najbardziej odczuły tę porażkę w tym derbowym spotkaniu. Yy, więc no tak, takie porządne lanie nad zespołem z Bydgoszczy na pewno <clears throat> im się przydał. Tutaj po raz kolejny dobrze spisała się Monika Fedusio i myślę, że na pewno zasługuje na duży plus. Zuzia Górecka siedemdziesiąt pięć procent przyjęcia i to jest oczywiście kapitalny wynik. Dalej troszeczkę słabiej w ataku, bo na trzydziestu procentach, ale tutaj cały czas pamiętamy, że no była tam przerwa związana z kontuzją, to czasami tak jest, że później potrzeba jednak troszkę czasu, żeby się wprowadzić z powrotem do gry. Mnie się podobały obrony Łysiak w tym spotkaniu, myślę, że ona też zasługuje na spore brawa. No i co tam dalej? Lisiak, Małgorzata Lisiak, cztery na pięć piłek podanych skończone, to jest osiemdziesiąt procent skuteczności. No i chcę się powiedzieć, dlaczego tak mało tych piłek. I myślę, że tutaj Martyna Łazowska cały czas ma spore rezerwy, jeżeli chodzi o właśnie podawanie piłek dośrodkowych.
No ale myślę, że to też będzie się rozwijało, bo znam też trenera Głuszaka i wiem, że on bardzo lubi grać też ze swoimi środkowymi. Po drugiej stronie z kolei dobre przyjęcie i słaba skuteczność, bo tak Casemiro, Szperlak, Balmas, wszystkie te panie gdzieś w okolicach dwadzieścia pięć do trzydziestu procent skuteczności, a to jest zdecydowanie za mało na dobrze dysponowany zespół Grota. jedenaście do czterech przepaść, jeżeli chodzi o zdobycze punktowe w bloku, a więc no tutaj naprawdę wielkie brawa dla łódzkich siatkarek, bo widać było, że od początku skoncentrowane wyszły na to spotkanie. Dalej lecimy spotkanie Chemika z Jokerem. Tutaj też chyba było to spotkanie, chyba na pewno było to spotkanie pod dyktando mistrzyń Polski. One oczywiście pokazały się z dobrej strony. Na pochwały zasługi kilka siatkarek, dlatego nie zdecydowałam się w tym tygodniu przyda-, przyznać asów siatkarkom Chemika, bo musiałabym przyznać aż trzy i to byłaby Martyna Łukasik, która swoją skutecznością po raz kolejny pokazuje, że zasługuje na to, żeby być pierwszoszóstkową siatkarką. pięćdziesiąt procent przyjęcia, czterdzieści siedem procent ataku. Troszkę za dużo błędów w zagrywce, ale myślę, że tutaj też jeszcze będzie pracowała nad tym elementem. Dalej po raz kolejny bajeczna gra Agnieszki Kąkolewskiej, to oczywiście też zasługa Marleny Kowalskiej, co będę troszeczkę jak mantrę cały czas powtarzać. Iga Wasilewska też bardzo wysoka skuteczność, bo sześćdziesiąt siedem, Agnieszka osiemdziesiąt dwa procent, do tego Aga dołożyła jeszcze trzy bloki i jeden as serwisowy, natomiast Iga dołożyła jeden punkt w bloku. No i właśnie to, co może się podobać, to ta dystrybucja, bo koniec końców w ekipie z Chemika aż cztery siatkarki w trzysetowym spotkaniu zdobywają no, dziewięć plus punktów, tak? Bo tu mieliśmy, jeżeli dobrze pamiętam, Wasilewska dziewięć punktów, dziewięć punktów mm, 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 Bojana Milenkowicz? Nie, nie Bojana, Jowana Brakočević, potem trzynaście punktów Aga Konkolewska i czternaście punktów Martyna Łukasika, więc naprawdę bardzo fajna dystrybucja i, i, i ta gra się po prostu kleiła. Jeżeli chodzi o zespół Jokera, no to tutaj Raczkowska na trzydziestu trzech procentach, Malo na trzydziestu dwóch procentach, Twardowska trzydzieści sześć procent w ataku i czterdzieści dziewięć procent w przyjęciu, o ile to przyjęcie, przyjęcie jeszcze jest powiedzmy do przyjęcia, no to atak cały czas gdzieś tam troszkę za nisko. No więc lecimy dalej do kolejnego spotkania i tutaj myślę Unii Opole Wrocław to jedno z tych elektryzujących spotkań. Mnie też dosyć bliskie, no bo wiadomo, Wrocław to jednak jest moje moje miejsce na ziemi i, i zawsze, może nie, że kibicuję, ale chciałabym, żeby, no kibicuję w sumie, muszę to powiedzieć, kibicuję wrocławskim siatkarkom i mam nadzieję, że będą sobie radziły coraz lepiej. W tym spotkaniu tak naprawdę niuanse miały olbrzymie znaczenie, bo tak przeglądając statystyki, bardzo fajne <clears throat> granie Marty Orzyłowskiej, pięćdziesiąt siedem procent w ataku, do tego pięć bloków, troszkę słabsze spotkanie Stronias, ale no tutaj też wiemy, że ona i Reggie Bidias tak się troszeczkę wymieniają z tą skutecznością. Z kolei Reggie w tym meczu pięćdziesiąt dwa procent przyjęcia, trzydzieści sześć procent w ataku, ale totalnie dwadzieścia punktów, więc na pięciosetowy mecz nie jest to jakoś strasznie dużo, ale też jest to liderka w ekipie, była to liderka w ekipie Unii Opole na to spotkanie. As dla Ani Bączyńskiej, bo ona widzimy też na pewno w tym spotkaniu przeciwko wrocławskim siatkarkom chciała się dobrze pokazać. No i ona zagrała na pięćdziesięciu procentach skuteczności, trzydzieści dwa podania, szesnaście punktów zrobionych, no i tylko dwa błędy. To jest coś, co może się na pewno podobać i coś, za co ja też dzisiaj tego asa jej przyznaję. Myślę, że po raz kolejny dobra gra Makarowskiej. To jest siatkarka, która też pokazała nam, że lubi grać ze środkowymi, ale ze środkowymi też lubi grać Ania Kaczmar, która po raz kolejny wyszła w pierwszej szóstce ekipy z Wrocławia. I tutaj dobra gra środkowych. Iza Bałucka siedemdziesiąt jeden procent skuteczności, dwanaście skończonych piłek na siedemnaście podań, do tego trzy bloki. To jest chyba najlepsze spotkanie Izy do tej pory w, w tym sezonie. Z kolei trzydzieści dwie piłki aż do Fedorek, ona czternaście punktów, czterdzieści cztery procent skuteczności dla środkowej, to może nie jest jakiś wybitny wynik, ale na pewno ilość podanych piłek robi wrażenie. Natalia Murek, mam wrażenie, że weszła na taki stabilny poziom, sześćdziesiąt procent przyjęcia, do tego trzydzieści osiem procent w ataku. Andrea Kosaniowa czterdzieści dziewięć trzydzieści cztery, no i e, Ola Gromadowska trzydzieści siedem procent. Może też nie warto się czepiać, ale tutaj z kolei troszeczkę więcej błędów, bo aż siedem. I to właśnie okazuje się, te błędy zrobiły znaczącą różnicę, bo mamy, jeżeli chodzi o błędy własne w ataku, to siedemnaście do sześciu prowadzą tutaj wrocławianki, niestety niechlubnie. Natomiast jeżeli chodzi w zagrywce, no to tutaj <clears throat> pięć asów więcej mają na swoim koncie siatkarki z Opola. No więc te dwadzieścia trzy punkty niestety robią różnicę, a wiemy, że ten tiebreak skończył się siedemnaście do piętnastu, więc te małe punkciki gdzieś tam z błędów własnych w ataku zrobiły swoje. Lecimy dalej do tego spotkania Legionovia L K S, bo to jest chyba jedno z większych zaskoczeń, a może, a może i nie, bo przecież Legionovia już pokazała, że potrafi ograć developers, więc czemu nie ograć i L K S? L K S co prawda bez trenera Maszka, Oczywiście to za sprawą jakiejś tam drobnej niedyspozycji. Wiemy, że trener Maszek będzie już z zespołem na kolejne spotkanie. Natomiast as dla Giselle Silva. Nie rozumiem, dlaczego ta siatkarka nie dostała nagrody M V P, bo naprawdę na nią zasłużyła. Okej, Iza Lemańczyk grała bardzo dobrze, wybitnie nawet można powiedzieć, ale to było chyba takie spotkanie na przełamanie dla Giselle Silvy. Ona pięćdziesiąt jeden procent skuteczności, dwadzieścia osiem punktów, najlepszy jej wynik w tym sezonie. No a dalej oczywiście wtórowała jej też Oliwia Różański, która mm, czterdzieści siedem procent przyjęcia, trzydzieści osiem procent ataku, jeden punkt w bloku, jeden punkt z zagrywki. Słabsza dyspozycja w ataku Japrak Erk, ale ona też nadrabiała zdobywaniem punktów w tych trudnych momentach czasami. No i mogła się podobać gra na środku siatki Aleksandry Gryki. Tutaj siedem punktów na jedenaście podanych piłek, do tego trzy punktowe bloki. No więc widać było, że bardzo spokojnie grają siatkarki z Legionowa. Jeżeli chodzi o L K S, tutaj dobry mecz Martyny Grajber. Ona może nie była kluczową postacią w tym spotkaniu, ale czterdzieści cztery procent przyjęcia, pięćdziesiąt procent ataku. Mniej mi się podobała w tym meczu gra Roberty, w związku z czym też zrozumiałam trenera, który na chwilę dał jej odpocząć. Dobre wejście Weroniki Sobiczewskiej. Uważam, że ten początek Iwny Colombo, może te dwa, trzy ataki dawały nadzieję na to, że to będzie jej fajny mecz, tym bardziej, że dobrze zagrała w tym meczu z Bekeszabą. Ale czternaście procent to zdecydowanie za mało na Tauron Ligę i ten jej debiut na pewno nie jest udany. Jeżeli chodzi o środkowe, no to tutaj na pewno Klaudia Lagierska pięćdziesiąt procent skuteczności, ale też chciałoby się powiedzieć, że na te szesnaście piłek mogła skończyć może kilka więcej, ale też to połączenie właśnie gdzieś tam czasami rozmijanki, czasami nie najlepsze podanie, ratowanie się w sytuacji, to i tak niezły wynik wykręcony, do tego jeden blok. Pięć za to bloków Kamili Witkowskiej, która chyba miała dużo większy problem, żeby się zrozumieć z Robertą. No i trzydzieści osiem procent w przyjęciu Weroniki Jones-Perry to chyba jest wynik, który nikogo nie dziwi, mnie też nie dziwi. trzydzieści siedem procent w ataku to jest troszkę poniżej oczekiwań dla tej siatkarki, bo ona nas przyzwyczaiła, że nie schodzi poniżej czterdziestu procent. Także tak wygląda sytuacja. No i zostało nam jedno spotkanie, spotkanie Radomki z Developresem. No i tutaj myślę chyba najbardziej, um, może nie zaskakujący wynik, ale mecz, w którym spodziewałam się więcej walki. Powrót Kasi Skorupy już taki full time. I tutaj widać jeszcze, że są jakieś niedoskonałości, nie do końca zrozumienie, ale na pewno nad tym będą dziewczyny pracowały i tutaj będą od siebie też nawzajem wymagały dużo więcej. Zresztą jak znam Kasię, to, to jest taka siatkarka, która potrafi nakręcić cały zespół. Dobre spotkanie Kasi Zaroślińskiej-Król, ona na pewno zasługuje na pochwałę, tutaj czterdzieści dwa procent, Ola Wójcik czterdzieści sześć procent w przyjęciu, trzydzieści procent w ataku, a więc tutaj też można by troszeczkę chcieć więcej. Środkowe <clears throat> czterdzieści dwa procent Frey, Zuzia na sześćdziesięciu procentach, ale to, co się rzuca w oczy, to to, że te siatkarki nie popełniają błędów i miejmy nadzieję, że właśnie z biegiem czasu, jak będą się lepiej rozma-, rozumiały z Kasią Skorupą, to te ich procenty będą wyglądały jeszcze lepiej. Dalej Lazic dobrze w przyjęciu, troszkę słabiej w ataku. No i w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o ekipę z Radomia. Po stronie dewelopersu na pewno duży powrót Bruny na stare śmieci, no bo chyba tak to trzeba nazwać. pięćdziesiąt pięć procent skuteczności, dwadzieścia sześć punktów na czterdzieści siedem podanych piłek plus trzy bloki, a więc naprawdę wybitny wynik, ale ode mnie ten ostatni as dla Jeleny Blagojević, bo ona od początku sezonu jest takim chyba najważniejszym ogniwem w ekipie Developresu, który często trzyma tą całą ekipę i, i scala i prowadzi przez czasami trudne momenty tych pięciosetowych meczów, które często zdawa-, zdarzały się na początku. No i ona wykręciła osiemdziesiąt procent w przyjęciu. No właśnie, kto zagrywa na Jelenę? pięćdziesiąt siedem procent skuteczności w ataku, to jest szesnaście punktów na dwadzieścia osiem piłek i zero błędów. To jest chyba ten element, który zdecydował między tymi dwiema paniami, komu dzisiaj przyznam tego ostatniego asa. Jeżeli chodzi o bloki, to tutaj Ania Stencel i Magda Jurczyk wybitnie prezentowały się, jedna pięć, druga cztery bloki. Co do skuteczności w ataku, to tutaj można by jeszcze troszkę popracować. Na pewno po raz kolejny dobre wejście Anny Kałandadze, niezła gra w przyjęciu Kary Badżemy, ale ona po raz kolejny z problemami w ataku. Także tak prezentował się ten ostatni tydzień, a przed nami już kolejna kolejka, jeżeli się nie mylę, ostatnia w tej pierwszej rundzie i później sobie troszeczkę porozmawiamy o tym zamknięciu. Cały czas jestem w kontakcie z Malwiną Smarzek, żeby porozmawiać troszeczkę o Lidze Mistrzyń, o Lokomotywie, o tym, jak jej się tam żyje i mieszka, także jeszcze proszę o chwilę cierpliwości. No i hit kolejki Chemik Developers już w piątek, także ja czekam i mam nadzieję, że Wy też czekacie. Do zobaczenia.